W ramach akcji Trzeźwy Poranek badamy trzeźwość kierowców. Czy jakiś alkohol pan spożywał? Mimo wszystko spróbujemy. Proszę dmuchać świeczkę. Dobrze. Sprawdzimy, jeżeli będzie kolor zielony, jest pan trzeźwy. Super, bardzo dziękujemy. A dzisiaj w ramach tej akcji wspólnie z Miejską Komisją Rozwiązywania Problemów Alkoholowych wręczamy kierowcom w nagrodę, że mimo wszystko stosują się do przepisów i jeżdżą trzeźwi, odblaski, ulotki informujące o zagrożeniach wynikających ze spożywania nadmiernej ilości alkoholu. Serdecznie dziękujemy, szerokiej drogi.
W dniu dzisiejszym prowadzimy akcję promocyjną odnośnie bezpiecznego poruszania się na trzeźwo. Kontrolujemy stan trzeźwości, więc w związku z tym tutaj...
Panie kierowco, mocno dmucham tutaj w świeczkę. Zobaczymy sobie. Zielone wszystko w porządku.
Panie kierowco, bardzo się cieszymy, że mamy do czynienia z trzeźwym, bezpiecznym i odpowiedzialnym kierowcą. My prowadzimy dzisiaj taką akcję odnośnie alkoholu wraz z Miejskim Ośrodkiem, e, Miejską Komisją Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Krośnie. Proszę pana, wręcza panu ulotki, wręcza panu odblask taki pamiątkowy. Życzę dalszej, bezpiecznej i trzeźwej jazdy.
Jestem za tym, aby policja kontrolowała trzeźwość, to jest nasze bezpieczeństwo.
Krośnieńscy policjanci coraz aktywniej włączają się w promowanie bezpieczeństwa w ruchu drogowym, stąd też dzisiejsza akcja. Razem z przedstawicielami Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Krośnie promujemy odpowiedzialne zachowania na drodze. Kierowcom, którzy są zatrzymywani do kontroli, przypominamy o tym, że trzeźwość jest sprawą priorytetową. Przypominamy, przypominamy o tym, że nietrzeźwy kierowca i jego pojazd to szalenie niebezpieczny tandem, który w konsekwencji może spowodować, doprowadzić do bardzo poważnych w skutkach wypadków, zdarzeń drogowych. Dlatego apelujemy do wszystkich o to, żeby siadać za kierownicę tylko i wyłącznie będąc w stu procentach trzeźwym.
Prowadzimy takie działania profilaktyczne właśnie informujące kierowców o zagrożeniach wynikających z jazdy prowadzenia pojazdów mechanicznych pod wpływem alkoholu. Pan jest osobą trzeźwą. Proszę, materiał informacyjny i odblask.
Dziękuję.
Główne logo naszej dzisiejszej akcji umieszczone jest z tyłu na odblasku. Jeżeli pan chciał zobaczyć, nigdy nie jeżdżę po alkoholu, proszę. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję.
Ta akcja przeprowadzana jest w miarę systematycznie. Staramy się przeprowadzać w różnych dniach tygodnia po to, żeby kierowcy nie byli przyzwyczajeni do tego typu akcji, aczkolwiek spotykamy się z bardzo pozytywnym oddźwiękiem, dlatego że kierowcy w większości przypadków promują, pochwalają tego typu zachowania policji, dlatego że to wszystko służy temu, by na naszych drogach było po prostu bezpieczniej.
Tylko proszę dmuchać w alkoholu tak jak w świeczkę, troszkę mocniej. Dobrze, wystarczy, super. Czekamy, jeżeli zapali się zielona dioda, to oznacza to, że jest pan trzeźwy. Zapaliła się. E, informuję też pana, że dzisiaj mamy taką akcję wspólnie z Miejską Komisją Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Krośnie, właśnie informującą kierowców o zagrożeniach wynikających z kierowaniem pojazdami mechanicznymi w stanie nietrzeźwości. Przekazujemy materiały informacyjne, odblaski, z których najważniejsze przesłanie: proszę pamiętać, nigdy nie jeżdżę po alkoholu. Dziękujemy serdecznie, szerokiej drogi.